Wystarczy zwykły klucz nastawny i zobaczcie, co się dzieje. A teraz pokaz dla tych, co jeszcze nie dowierzają, że można tak zrobić. Zakładamy wkładkę do zamka, mocujemy śrubą. Zamek działa. Wyciągamy klucz. Zakładamy klucz szwedzki około pięć milimetrów na końcu. Energiczne szarpnięcie i po wkładce. Teraz wyciągamy element, który przesuwał zasuwkę i już możemy ją odsunąć. Są różne rodzaje i rozmiary wkładek. Zależnie od przeznaczenia drzwi i grubości drzwi. Aby wkładki nie można było złamać przy pomocy zwykłych narzędzi, należy dobrać jej rozmiar do grubości drzwi. Wkładka nie może wystawać więcej niż trzy milimetry. Tu mamy przykłady dobrze i źle zamocowanych zamków.
Wystająca wkładka nie ma znaczenia gdzieś w pomieszczeniach, ale do drzwi zewnętrznych należy bardzo dokładnie dobrać jej wymiar do zamka i do grubości drzwi. Dziękuję za uwagę.